Cześć, jestem Mateusz z grupy studenckiej Ticzer, a w dzisiejszym odcinku Chemii na co dzień porozmawiamy sobie o kwasie etanodiowym. Serdecznie zapraszam. Kwas etanodiowy możemy znać również pod nazwą kwasu szczawiowego. To jego nazwa zwyczajowa. Nawiasem mówiąc, kwas szczawiowy wywodzi swoją nazwę od szczawiu, z którego kiedyś był pozyskiwany. Pozwolę sobie pokazać. Ma on białą barwę i sam kwas jest substancją stałą. A ponieważ jest kwasem, powinniśmy zaobserwować taką samą reakcję jak w przypadku kwasku cytrynowego, czyli reakcję rozpuszczania węglanu wapnia i węglanu magnezu. Tę reakcję postaram się zobrazować w przygotowanym uprzednio roztworze. Jak widzimy, zachodzi reakcja. Jeszcze tylko delikatnie zamieszam. Ponieważ jest kwasem, możemy również sprawdzić jego pH. Dlatego też rozpuścimy sobie troszkę tego kwasu w zlewce, a następnie zwilżony pasek uniwersalny do pomiaru pH pozwoli nam na ocenę jego odczynu. Jak widzimy, sam kwas jest bardzo dobrze rozpuszczalny w wodzie, gdyż rozpuścił się w całości. Teraz z kolei, tak jak powiedziałem, zbliżę pasek uniwersalny do pomiaru pH i sprawdzę jego odczyn. I jak widzimy, rzeczywiście jest to odczyn kwasowy. Pokażę jeszcze tutaj na skali. Mieści się on właśnie w okolicach jedynki i dwójki. Ponieważ zaobserwowaliśmy zmianę koloru paska uniwersalnego, powinniśmy również zaobserwować czerwoną, krwisto-czerwoną barwę oranżu metylowego. Więc zobaczmy, czy rzeczywiście taka wystąpi. Wkropliłem kilka kropel oranżu metylowego i rzeczywiście barwa roztworu jest krwisto-czerwona.
Możecie zapytać, do czego taki kwas może zostać wykorzystany, a zastosowań ma całkiem dużo, ponieważ oprócz wykorzystania w celu zwalczania kamienia kotłowego, takiego jakim jest właśnie osad z węglanu wapnia bądź z węglanu magnezu, kwas szczawiowy zapobiega m.in. brązowieniu warzyw i owoców poprzez zapobieganie ich starzeniu. Między innymi on inaktywuje enzymy bądź wyłapuje kofaktory, które pozwalają tym enzymom działać. Oprócz tego ma również zastosowanie podczas prania, ponieważ wykorzystywany jest również do wywabiania plam. Co więcej, podobnie jak kwas mlekowy i mrówkowy, wykorzystywany jest w pszczelarstwie celem zwalczania roztoczy u pszczół jako środek chemiczny, który nie stanowi zagrożenia dla środowiska. Jest jednym z przykładów tzw. zielonej chemii. Moi drodzy, bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do subskrybowania, zostawienia łapki w górę oraz skomentowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.